No tak.
Uhu, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz!
I ty musisz żyć, żeby mnie zastąpić. Jest...
Duch żyje w nas!
Ja chciałem zapytać o radę wielkich królów.
No i co?
Ty i ja to jedno.
Dokąd idziemy?
Które jest tylko w waszych sercach. Nazywa...
Po co tu wróciłeś?
<laughs> Berek, gonię! Nas prawie miały. A ty...
Jak mogłeś to zrobić? Słuchajcie mnie. Simba jest ranny i słaby.
Kowu, e, zasaska.
To
Lubię takie chwile jak ta!
A czasem to, co przetrwa, jest lepsze i silniejsze niż to, co było.
Słusznie postąpiłeś.
Tato!
Nie przypomina ci ona kogoś? Hmm?
E? A co? Kogo?
To Kowu.
Przepraszam, ja bardzo chętnie. Co byś chciała powiedzieć?
Bieraj się stąd. Dość już.
Nigdy o nim nie mówił tak jak ty.
Nie, Simba.
Hej, Timon, Pumba, chodźcie.
Dzień dobry, mon kapitan.
I
Kowu, Kowu. Skaza nie był jego ojcem. Przygarnął go tylko.